Dzień drugi, przygotowania do wyjazdu.
Bo ja żem tego mojego kupił w zeszłym roku.
Jakiś gdzieś karton znalazł, to sobie wkładał karton jakiś, wiesz, żeby cieplej mu było.
Ostatniego listopada. No to jakby tak było inne, że musiałem przelew zrobić, wiesz, i powiedzmy odbierałem go tam, nie wiem, 2 grudnia powiedzmy.
Czekamy tylko na Krzysztofa oczywiście. Krzysztof dalej planuje trasę.
I musiałem wrócić z tego.
1, 2, 1, 2. Raz, raz, raz. Krzysiek jeszcze. Jedzie kawalkada. Motory skurzone. Raz, raz, raz. Krzysiek. Raz, raz. Krzysiek kopci tu, nie? Uf, uf, uf.
Siadać, nie gadać. A wyszło jak zawsze.
Kurczę, powiem ci, nawet nie wiem. No. Robi woda. Właśnie tutaj to ostatnia wrócić. To przez siebie. Tych upadków.
Motory zaparkowane. Dość ciasno, ale widoczki bajka. Idziemy. Idziemy zobaczyć, co to tu mają. Kto to tu zaparkował, ci powiem.
Jadymy! On też jedzie, jadymy! Halo, halo. Dobra, nam peleton odleci.
Piekielne doły. Kurde, nie wiem, chyba te wejścia są pozamykane, chyba tam nie jest.
Jeď dovnitř, dovnitř jak jedou, jo?
Okej, dobra.
Wiesić pod górą.
Ahoj, a co tam zamówiliście do jedzenia?
Ahoj.
Baco?
Knedliczki.
Knedliczki. A do picia Radegasta? No.
Podstawowo.
O, a tu pan widzę się wspomaga białym prochem, Gripeksy.
50 km do domu.
Pan chory.
Pan chory.
Biały musi być.
Biały musi być. Przejdźmy do stolika obok, co tutaj panowie zamówili.
Co?
Co to tu? Gin z tonikiem, tak, Jack Daniels.
Smażony ser.
Jeans to Jack Daniels i kontrolę policji.
<laughs> Tak, no. <laughs> No to w porządku.
Na stolika numer 2.
<laughs> Na stolik numer 2, no.
Mam ci odsłoń.